Tak, ja wiem. Zaczynam nowe serie Minecraft, ale ich nie kontynuuję. Pewnie tak samo będzie z tą serią, co tu teraz jest. Ja tą serię sobie nazwę Życie w podziemiach. A dlaczego? No, a dlatego, no, że nie będę mógł wyjść na powierzchnię. Ja sobie tu przygotowałem taką małą farmę. Krowy. Siemano. I drzewko. No i trochę oświetlenia, żeby nie było ciemno. No to tak. No to pierwsza zasada Minecraft. No to zawsze to pierwsze co? Zetnij pierwsze drzewo, które posadziłeś w kopalni. Ej, to drzewo musi na razie wystarczyć na wszystkie rzeczy, które są potrzebne na początek całej gry. No nawet, no, sadzonka już jest chyba jedna, albo ją miałem już, nie wiem. Crafting na pewno, patyki też na pewno. No to tak. Wziąłem sobie też nieskończone źródełko wody i lawy, nie pytajcie czemu. Bo nie będę wychodził na powierzchnię, no to skąd mam brać wodę? Na pewno z kopalni nie będę ich brał. To gdzie by sobie ten crafting postawić? Ja tu sobie postawmy, będzie przy krówkach. Okej. No to tu pierwsze co? To. I teraz tak. 3, 6, 7, 8, chyba 9, o ile się nie mylę. Tak, chyba 9 potrzeba na wszystko. 5, 6, 7, 8, 9, a tak na wszelki wypadek 10. I o ile się nie pomyliłem, to mogę teraz sobie wyprodukować tak. Kilof, siekierkę, miecz i łopatę. Nie myliłem się. Więc okej. I teraz ten kamień, ten drewniany mogę sobie już wywalić. I też dlatego sobie wziąłem lawę. Dobra, posegregujmy sobie to od razu wszystko. Jakoś ładnie. Okej. I na start sobie już to przyspieszyłem. I wziąłem jedną marchewkę, tak. Głównie to jest pszenica i ziemniaki. Nie wiem czemu ziemniaki, bo świń nie będę miał, tylko głównie krowy. No ale nie wiem, zbierzmy to sobie od razu.
I posadzi się jeszcze raz. Tak na start. Żebym jakby coś, to nie musiał tu głodować, co nie? W wodzie coś wpadło? Nie wpadło. A marchewkę to sobie zostawmy. Okej, no to sobie teraz to trzeba posadzić chyba. Tak. I teraz bierze się tak. Nie ziemniaki! Nie, bo za dużo będę miał ziemniaków. Choć już mam ich za dużo. Uff, już myślałem. To teraz się sadzi. W sumie ziarna też mi nie będą potrzebne, bo kur nie będę miał. Mata, rób to, róbcie małe bobo. Okej. Można ciąć dalej. A w planach miałem też sobie wziąć zegarek, ale sprawdzę sobie tutaj, co trzeba na zrobienie zegarka, bo nie wiem. Piszmy sobie tu po prostu. Złoto, 1 redstone. No okej. 4 złote, 1 redstone. Gdzie to spadło? Nie, na serio, gdzie to spadło? Dobra, nie wiem, olać to. Tak dawno w Minecrafta, a tu. Tak dawno w Minecrafta nie grałem, że nie mogę sobie palców przyzwyczaić, bo głównie to w Cesarstwo Europy sobie grałem, gdzie mapa się nie ruszała, tylko... Znaczy, jak się mapa nie ruszała? No zmieniała się zmieniało się tylko granice państw. Ale tak to nie trzeba było tak ruszać kamerą, ale w sumie... Mu, tak, mu. Krówka mówi mu, tak. Albo zbiorę sobie tą marchewkę. Ale zapomniałem posadzić w jednym miejscu właśnie. I też nie wiem, czy mi to właśnie wyrośnie wszystko. Mam nadzieję, że tak. Bo nie chcę głodować tu. A krowy na długo mi tu właśnie no nie wystarczą. No same krowy oczywiście. O, i mam redstone. Dobra, ale to najpierw trzeba żelazo sobie znaleźć.
Dobra, to od razu sobie dam piecyk. A, tu mam crafting, dobra. Długo będę się przyzwyczajał do tego, ale chyba... Mam nadzieję, że to długo mi nie zajmie. Dobra, i gdzie by go sobie postawić? Chyba na craftingu będzie lepiej. I teraz tak, jeszcze małą skrzynkę sobie zrobię. O, mała skrzynka. Albo nie, w sumie nie tu. Tak, wiem, nielogiczne, ale okej. Czemu wpadłem właśnie do wody? Nie wiem. Nie, nie siekierką, nie siekierką. Tak, jestem przy bedrocku, wiem. Kurde, łóżko będzie mi to zawsze przeszkadzało. Najgorsze jest to, że jak ja węgla nie znajdę, to nie będę miał pochodni i czym przepalać w sumie. Znaczy niby będę miał, bo drewno, ale to jakby to mi się nie skończy, dopóki drzewo będzie mi wyrastać. Dopóki mi nie będzie, jak mi przestanie się wyrastać, no to nie będę miał pochodni w sumie. Ta, krowy nie muczeć mi tu, nie wolno. Oczywiście nie możemy iść na powierzchnię, ale kto nie mówił, że nie można iść do góry? Właśnie, kto nie mówił, że do góry nie można iść? Aha, dobra. No cóż, to tak będzie, o. 1, 2. No, wskakuj tu.
A, w czoło będę się walił, okej. No to nie chcę w czoło się walić, bo to mi w ogóle nie jest potrzebne. A patyk spadł. A jest jeszcze drewno gdzieś? Nie ma drewna! Czemu tu nie ma więcej drewna? Ja mam nadzieję, że jeszcze drzewko to wyrośnie, no. Aha, tu było ciągle żelazo, naprawdę? No nic, no podbudujmy. Nie. Pochodni nie zabieramy ze sobą z tego miejsca. To ma być jako oświetlenie. Więc nie wolno zabierać. Ja tego nie kopałem, żeby mieć wszystko odsłonięte. Tylko żeby to było jak najniżej. Nie zwracałem uwagi, czy jakieś rudy będą odsłonięte, czy nie. Ale jak są odsłonięte, no to niech se będą odsłonięte, co nie? Ała, to trochę mnie zabolało. Może będzie gdzieś węgiel odsłonięty? Aha, tu był redstone też odsłonięty. Super, no. Czemu ja jestem taki ślepy? A jak się robiło węgiel kamienny? Kurde, kamienny. Węgiel drzewny, albo jak to się tam nazywało. Kurde, nie pamiętam. Cicho. Taś, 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 taś. Nową krówkę poproszę. A, rośnie to okej, więc git. Kurde, musimy szukać węgla. To normalnego. No to co, no szukamy tak to. Choć pewnie nie będzie go tu. Bo tu? Nie, dobra, nie. Chyba za nisko jestem jak na węgiel. Tak mi się wydaje.
No chyba mi się tak wydaje, że za nisko jestem. Dobra, wpuśćmy tu trochę światła. No przy glowstone nie będę chociaż coś widział. A pochodni nie będę zabierał stamtąd, bo będzie za ciemno. Oj, proszę bardzo, mamy węgiel. Akurat nie widziałem go tu, nawet jak budowałem to. Znaczy kopałem to pomieszczenie, co jestem w nim. Ale no co, znalazłem to znalazłem. Będę miał czym palić w piecu. Redstone jeszcze znowu. On też daje światełko, proszę bardzo. Małe, ale daje. To wygląda jak dałoby się... Znaczy da się redstone... Wszystko da się wykopać oprócz bedrocka kamiennym kilofem, ale ja myślałem, że nawet węgla nie da się drewnianym wykopać, ale się da. Dopiero 2 lata temu się o tym dowiedziałem, bo sam to sobie tak z nudów przetestowałem, ale już te żelazo, diamenty, złoto już się nie wykopie. Znaczy wykopie się, ale bez surowca. Dobra, zbudujmy sobie trochę pochodni. O, w końcu pochodnie mamy. O, żelazo jeszcze widzę. No to ładnie nam się trafiło. Znaczy mi, nie wam. Jakby co tych rud. Aha. Tych rud sobie samemu nie stawiałem. Bo ja nie umiem tak ustawiać, żeby wyglądało to na naturalne rudy. Skocz tu, Mendo.
Jeszcze coś tu jest? Nie ma, okej. No to sobie spadamy teraz tu. Zbieramy ten klocek, okej. Zebrałem go i idziemy do pieca. Przepalaj. A chyba najtrudniejsze to będzie ze znalezieniem złota. No, złoto jak to złoto, bardzo długo się go szuka. Jednak. Dobra, tyle mi na razie starczy. Daj jeszcze trochę to. O. I co ona robi? Powiedz. Aaaa! Aha! No proszę. No, nawet nie wiedziałem o tym. Ale patrzcie, stoję na tym i zero obrażeń. A stanę na ognisku, to daje mi to obrażenia, no. Więc po to ona jest tu. Będę miał czym dziabać krowy. Dobra, nie, bo to jest dziwne miejsce jak dla niej. Dobra, damy ją sobie tu. O, jak ładnie. A więc tak, co ja chciałem? A, pochodnie. Dobra, 22 powinno mi wystarczyć. Daj mi jeszcze tego żelaza troszeczkę. Tu. Zbroi nie, bo to będzie na razie marnotrawstwo. Aha, patyki muszę jeszcze sobie skraftować. Dobra. Kilof. Siekiera. Okej. Dawaj. Okej. Pierwsze odhaczone. No to idziemy, może trochę w górę będziemy się kopać. No bo mogę przecież, to nie?
Dobra, jeszcze trochę do góry sobie pójdę i będziemy, znaczy ja będę robił sobie takie małe pomieszczenie startowe do kopania. Myślę, że już tutaj jakby mogę. Co to było? Nie wiem, znowu ktoś się nachlał i teraz drze mordę. Dobra, ale nieważne, nieważne, tak? Nieważne. Ja zawsze sobie pochodnie tak rozkładam, o. Zawsze jest widniej trochę. Widniej. Tak, widniej. O, kolejny węgiel w sumie. No nie, to najgorsze. Dobra, ciekawe, czy mi się uda. Kurde, nie udało się. Żwir powinni usunąć chyba. Według mnie. Aha. Dobra, wiecie co, ja sobie tak wejdę. Ja sobie go chyba rozkopię. Nie tym, tylko tym. Drewno? Co jest? Ja tu drewna nie dawałem. I czy właśnie odkryliśmy kopalnię? Nie mówcie, że kopalnię właśnie odkryłem. Ej, kopalnię mamy. No i dobra, to trzeba trochę żelaza pokopać. Które tu mamy akurat. Jak kopalnię mamy, no super. Żelazo, dawaj. No, będzie na zbroję.
To już wiem, skąd słychać te zombiaki i tak dalej. Te creepery, pająki. To wszystko stąd szło. Kurde, gdzie ja to kładę? To mi masz przypalić. Ej, jak mamy tu kopalnię, no to dobry start mamy. No skrzynki wszystkie. Ekstra. Jeszcze miecz sobie żelazny dam. Nie tylko kamienny, bo z kamiennym to mogę tylko na wieśniaków sobie iść. Dobra, w górę nie będę się kopał, bo może mi creeper spaść i zginę jeszcze. Dobra, nie kombinuję już tu. Nie kombinuję. Przepaliło się część? No jeszcze trzy, jeszcze tylko trzy. Dobra, jeszcze trzy. To poszukamy sobie więcej O, drzewko wyrosło, nawet teraz, dopiero teraz je strzeliłem w sumie. Aha, i teraz nie przejdę, super. Tak, kamieniem będę bił liście. Okej. Tam jest żelazo, kurde, ale mi nie jest na rękę to. Dobra, nie wiem, będę się kopał tak przed siebie. No, albo się już przepaliło. Powiedz, że się przepaliło. Tak, przepaliło się trochę. No to tak, co jest najważniejsze? O kurde, 8. To. I to może. Dobra. A ile trzeba na ten? O kurde, 7. Nie wiem, czy teraz tak jak mam tą zbroję tam iść i próbować. Czy lepiej poczekać i sobie więcej żelaza sobie poszukać. Redstone to mnie już nie interesuje.
Dobra, idę po tamto żelazo, które było na górze, to co widziałem. O, tam. No, gdzie to żelazo? Tu jest, okej. Dobra. Dawaj, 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 dawaj to. No nie, nad glowstone'em jeszcze. Najgorzej. Dobra, wykopię sobie tu. I git. Co jest? No. Laga mózgu miał ten Minecraft chyba. Dobra, wykopane ile? 6. No, zawsze to coś, tak? Zawsze to coś. Co jest? Nie tu. Tak, mumu. Wiem, mumu robisz mu. Co na mnie chuchasz? Patrz ta, patrz ta, co mam. Chodź ta, chodź ta. Myślę, że już tutaj mogę skończyć ten odcinek. W sumie w następnym, jak nie zapomnę nagrać znowu Minecrafta, byśmy mogli iść do tej kopalni. A ja bym sobie tylko O, złoto! Proszę, 4. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, no to już mamy na zegarek. To ja bym sobie jeszcze zrobił zegarek pomiędzy odcinkiem i ramkę na obraz. I wtedy będziemy wiedzieć, kiedy można iść sobie spać. Tarczę mogę sobie dać. Dobra, no to już jakby mogę jedną krowę sobie udupić, co mogę teraz sobie nawet zrobić. Sorry, krówko, musiałem, nie nauki. Co? Dobra, no to... Dobra, koniec odcinka i do następnego.